Hello there, tutaj LEGO Hero Polska. Nadszedł czas.
Wykonaj rozkaz sześćdziesiąt sześć. Tak, lordzie Sidiousie.
Wykonaj roz... E, nie ten czas. A dokładniej pora przedstawić wam kolejny upgrade do mojej imperialnej armii. Przed wami to, co widzieliście w ostatnim odcinku, link w prawym górnym rogu, kto jeszcze nie widział. Lekko tą armię przestawiłem i za chwilę będziemy dostawiać nowych rekrutów. Zapraszam was do oglądania. Zanim jeszcze przejdziemy do samej armii, to koniecznie zostawcie łapkę w górę dla Imperatora. Na początku mamy trzydziestu zwykłych żołnierzy, ich w sumie nie przybyło. Mamy jednego dowódcę, a reszta to oczywiście zwykli żołnierze. Dalej mamy śnieżnych szturmowców, łącznie jest ich czterdzieści jeden. Mamy ich tutaj wiele rodzajów. Jest tutaj oczywiście wiele sztuk tego, co był w ostatnim Battle Packu i w gazetce. Tutaj starsze wersje z dwa tysiące czternastego, oni również byli w gazetkach. I ci już nie byli w gazetkach, a są to najstarsze wersje tych minifigurek. Udało mi się ostatnio zdobyć dwie sztuki takich żołnierzy, są to te najstarsze wersje ze specjalnymi moldami połączonymi z plecakami. I dostawiamy naszych nowych rekrutów do oddziału. Teraz mamy już taką fajną, równą liczbę, fajny, równy batalion. Obok mamy dziesięciu żołnierzy ze Star Wars Rebels, w tym jeden dowódca z paldronem robionym oczywiście z papieru. Dalej mamy szturmowców w tej wersji z Łotra jeden. A oto następny żołnierz, który dołączy do oddziału szturmowców z Łotra jeden. Chodzi mi o design zbroi z Łotra jeden, który według mnie był najlepszym designem zbroi szturmowca. Wędruje on oczywiście do swoich kompanów. Następnie mamy jednego klasycznego szturmowca, pierwsza wersja w ogóle szturmowca jaka była, a obok mamy dwóch również klasycznych, co to trochę nowsze wersje, ale są zaś to najbardziej rozpoznawalne wersje tych figurek. Z tyłu mamy trzech z takimi samymi hełmami, tylko z trochę nowszym designem torsu.
Takich trooperów dochodzi nam aż trzech. Oczywiście tych panów dostawiamy. Cyk, jeden, drugi oraz oczywiście trzeci. Też mamy już uzbierany z nich całkiem fajny kwadracik. Teraz przenosimy się na prawą stronę płytki. Mamy tutaj kilku szturmowców piaskowych, szturmowca mojego customowego z miotaczem ognia oraz trzech żołnierzy uderzeniowych. Dalej mamy dwóch żołnierzy patrolowych z serialu, Ha-, y, znaczy nie z serialu, tylko z filmu Han Solo, dwóch pilotów hover tanków oraz kilka wersji scoutów. Do tych wszystkich trooperów przybywa naprawdę duże wsparcie, ponieważ jeden szturmowiec piaskowy w sumie bardziej wygląda jak szturmowiec ciężki strzelec, bo nie ma on zabrudzeń od piasku, ale był w zestawie z Tatooine, więc uznajemy za piaskowego. Dalej mamy dwóch patrolowych trooperów z filmu Solo. Scout Troopera tą najstarszą wersję oraz Scout Troopera najnowszą wersję. Najpierw dostawiamy szturmowca Sand Troopera, szturmowca piaskowego. Tutaj odstęp trochę zły, no jest git. Dalej tych szturmowców z filmu Solo. Obydwu i tutaj już mamy ich czterech. Dalej skaucik i skaucik, tylko że w starszej wersji. Moją armię uzupełniają jeszcze weterani oraz szturmowcy ze Scarif. Ci są weterani, ponieważ mają zabrudzenia, jakieś rysy, postrzały i tak dalej oraz plecaki odrzutowe. A za nimi jest taki mały oddział składający się z siedmiu trooperów z planety Scarif. Niestety mam ich tylko siedmiu, albo w sumie aż siedmiu, ale przydałoby się ich jeszcze więcej. No niestety jednak ceny na to nie pozwalają. I oto przed wami kompletna armia zwykłych Stormtrooperów, zwykłych jednostek, przeważnie w kolorze białym. Ja osobiście chciałbym jeszcze dokupić tych dwóch zwykłych Stormtrooperów, ale widziałem ich chyba w Empiku, więc powinno być łatwo. O tych dwóch z Łotra jeden, żeby uzupełnić ten szereg. Również dwóch z Rebelsów, żeby również uzupełnić. Jednego szturmowca piaskowego oraz dwóch pilotów czołgów. Przydaliby się jeszcze y, ci skauci z Hoth.
Płytki zamienione, teraz możemy zająć się oddziałami specjalnymi. Idąc od początku, mamy trzech imperialnych królewskich gwardzistów oraz czterech gwardzistów cienia. Za nimi zaś stoi oddział Inferno. Co do tej części armii udało mi się zdobyć jednego takiego gwardzistę. Jest to trochę nowsza wersja od tych, które ja posiadam, ponieważ ma on tą miękką pelerynę. Oznacza to, że najpewniej pochodzi z zamku Dartha Vadera albo pojedynku na Gwieździe Śmierci. Idąc w prawą stronę mamy Death Trooperów, różne rodzaje Shadow Trooperów oraz również różne rodzaje pilotów. Mamy dwóch pilotów w tym stylu TIE Strikerów, jednego starszego, tutaj pilota bombowca, dwóch z Rebelsów, jednego klasycznego oraz jednego pilota V-Winga. Co do tej części armii dochodzi mi jedna minifigurka, a konkretnie jest to taki pilot, w sumie jest to zwykły pilot TIE Fightera. Następnie mamy pilotów A T A T, trzy sztuki, y, tych nowszych, jeden jest w sumie najnowszy z Microfightera A T A T oraz dwóch z dwa tysiące czternastego. Dalej trzy klasyczne wersje, w sumie nie są to klasyczne, klasyczne, tylko takie no trochę starsze od tych poprzednich. Pilot A T S T, dwaj piloci A T D P w kolorze białym i dwaj piloci w kolorze szarym. Tutaj do dostawienia mam pilota A T S T, tylko wersja z Łotra jeden i taką figurkę mam w dwóch sztukach. Więc ustawiamy obok tego pilota A T S T, stawiamy drugiego i też już ładniej to wygląda. Po prawej stronie mamy ustawioną taką bardziej imperialną marynarkę. Mam tutaj mojego customa admirała, dalej trzech generałów, dwóch takich niższych rangów są to, jeśli dobrze pamiętam, komandorowie, pochodzą oni z rebeliantów. I dalej mamy oficerów w tych kaskach. Z tyłu mamy trzech takich załogantów Imperium oraz w sumie podobne figurki, też jacyś załoganci, tylko w czarnych kombinezonach. Do imperialnej marynarki dochodzi nam trzech takich oto, no nie tyle żołnierzy, co pracowników. Jeden jest to wersja z dwa tysiące dwudziestego z imperialnego promu Tiridium, zaś dwóch pozostałych są to starsze wersje, które co ciekawe były w-, nawet w gazetce. Dostawiamy ich. Mam tutaj tego jednego specjalnego, on stoi również za tym, o, teraz za tym, którego posiadam z tego promu i reszta to ci z gazetek.
Na końcu płytki mamy kanonierów z Gwiazdy Śmierci. Są to dwie wersje, a dokładniej ci w tych kaskach z odsłoniętymi twarzami oraz tacy. Tutaj jeszcze mamy takich dwóch pracowników lotnisk, lądowisk, którzy po prostu pomagali statkom w lądowaniu. Tu widzicie jeszcze rzut oka na tych kanonierów i widzicie jeszcze w tle takich oto para Stormtrooperów wydani przez LEGO w książce Kroniki Jody. Są to tacy nie klony, nie szturmowcy, w sumie dokładnie nie wiemy, co to jest, po prostu byli nazwani żołnierzami z sił specjalnych. Jak widzicie, dalej zostaje tutaj taki pusty środek, ale udało mi się to ogarnąć. Na końcu widzicie jeszcze kilka imperialnych droidów. Mamy tu Astromecha, droida protokolarnego oraz sondę zwiadowczą. Ja tutaj jeszcze zakupiłem kolejnego Astromecha, jest to wersja czarna. Tak jak mówiłem, w te puste miejsce, mówiłem to już na jakimś live'ie chyba, powędruje te siedem droidów. Są to oczywiście Dark Trooperzy z najnowszego zestawu z Luke'em, a przynajmniej sześciu z nich, bo jeden oczywiście jest z lekkiego krążownika. Teraz spróbujemy wypełnić to miejsce. Idą Dead, yy, w sumie nie Dead, tylko Dark Trooperzy, Dead Trooperzy stoją dalej. Właśnie tutaj śmieszne, że mieliśmy tyle rodzajów tych trooperów. Mieliśmy Dark Trooperów, Dead Trooperów, Shadow Trooperów. Więc w sumie trochę śmiesznie, że te nazwy są takie podobne. Wstawmy to w miarę równo. Ten jeden niech będzie z przodu. Cyk. Cyk. I tych dwóch panów. Na koniec zostawiłem rzeczy związane z serialem Star Wars Rebels, ponieważ mamy agenta Kallusa, dobrze wam znany agent Biura Bezpieczeństwa, a obok jeszcze Ezra Bridger. Zanim zaczniecie pisać komentarze, ale Ezra był rebeliantem, pokazuję go jako ciekawostkę i on raczej nie trafi do armii, a pokazuję go, ponieważ ma hełm imperialnego kadeta. Tutaj mamy jeszcze trochę miejsca, więc można tak trochę wepchać tego Kallusa. Armia oczywiście nie mogłaby funkcjonować bez odpowiednich ludzi, którzy nią zarządzali. Mamy tutaj oczywiście wielkiego imperatora, Lorda Vadera, wielkiego inkwizytora, Grand Moffa Tarkina, dyrektora Krenika, Moffa Gideona oraz generała Veersa. Jak widzicie, jedno miejsce jest puste i jest puste nie bez powodu.
Ci, którzy oglądali filmik o naklejkach, na pewno domyślają się, jaka to minifigurka. A jest to Wielki Admirał THRAWN. Postać, minifigurka zrobiona w oparciu o, głównie o serial Star Wars Rebels, ponieważ właśnie z tej serii był w zestawie, ale również w oparciu o starą serię książek oraz też nowsze wydania tych książek. Co ciekawe, te książki doczekały się swojej nowszej wersji jako komiksy. Teraz ramka z głowami głównodowodzącymi Imperium wygląda o wiele ciekawiej, o wiele lepiej i jest już kompletna. Tak się prezentuje już cała moja imperialna armia. Wygląda to według mnie, mówiąc bardzo skromnie, kozacko. Widać po prostu ten rozmiar, tą skalę. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Jeśli ktoś jest spostrzegawczy, to pewnie zobaczył, że coś stoi tam w tle, jest to pewien zestaw. A jest to dokładnie komora medytacyjna Dartha Vadera, zestaw kolekcjonerski pod numerem siedem pięć dwa dziewięć sześć. Zawiera on minifigurkę Dartha Vadera oraz generała Veersa. Naprawdę się jaram na ten zestaw, będzie on się kozacko prezentował na półce oraz ma świetne minifigurki. Od początku w sumie jak wyszedł, nie planowałem jego kupna, ponieważ cena, będąc szczerym, nie zachęca, ale na szczęście udało mi się go kupić. Zestawu jednak na razie nie otworzyłem i nie pokazałem wam minifigurek i tak dalej, ponieważ jeszcze nie zdążyłem nagrać jego recenzji, ale postaram się, żeby pojawiła się gdzieś w najbliższym czasie na kanale. Podsumowując, myślę, że armia wygląda przekozacko. Naprawdę widzimy tutaj prawdziwy rozmiar armii Imperium. Jestem z niej zadowolony, ale myślę, że w przyszłości będę dokupywał jeszcze więcej żołnierzy, jeszcze paru jakichś takich specjalniejszych, typu jacyś e, szturmowcy piaskowi albo jacyś piloci i tak dalej. Co do zwykłych żołnierzy raczej już za dużo nie będę dokupywał, bo wygląda to bardzo dobrze. Co do drugiej płytki, jeszcze parę jakichś Death Trooperów by się przydało, kilku oficerów oraz oczywiście zestawy z Dark Trooperami i z Luke'em, ale to są plany na przyszłość, a na razie i tak to wygląda bardzo dobrze. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co uważacie o tej armii, zostawcie łapkę w górę za Imperatora, za Imperium. Koniecznie zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. Heretycy, pewnie nawet jeszcze polityki Palpatina nie wyznajecie. I ja się już z wami żegnam i na razie.